Halo, halo, witam, witam wszystkich. W tej części naszego tutorialu będziemy się uczyć, jak ustawić rogi na miejsce, mając już gotowy krzyż. Otóż sytuacja wygląda tak, wezmę sobie moją kostkę, którą układam normalnie na zawodach, bo jest najlepsza. Sytuacja wygląda tak, że szukamy sobie rogu, żeby pasował gdzieś. Jak widzimy, żeby był na miejscu w sensie. Jak widzimy, tu jest niebiesko, pomarańczowo, żółte, a tu jest niebiesko, czerwono, żółte, więc nie pasuje. Zielono, pomarańczowo, żółte, pomarańczowo, niebiesko, żółte nie pasuje. Zielono, żółto, czerwone, zielono, pomarańczowo, żółte, żółto, czerwono, niebieski, żółto, czerwono, zielony. Czyli coś jest nie tak, czyli bierzemy jakikolwiek... O, tu chyba nawet wszystko będzie gotowe. To zły przykład. Przesuwamy tak, żeby pasował chociaż jeden róg, czyli żółto, czerwono, niebieski przy żółto, niebiesko-czerwonych tutaj środkach. Ale jak widzicie, w każdy teraz się będzie zgadzać, więc to był zły przykład. Weźmiemy sobie inną kostkę. Szukamy, szukamy, szukamy. Tutaj też widać, że nie ma, bo jest znowu czy pomarańczowo-zielono, no to już jak będziecie patrzeć na filmik, to będziecie widzieć, że się kolorki nie zgadzają. Więc przesuwamy raz, coś jest. Jeszcze nie. Przesuwamy dwa. O, tutaj też bez sensu. <laughs> Nie fart. O, jest super, widać teraz. Widzę tak. Jest jeden róg dobrze. Szukamy tak, żeby był tylko jeden róg dobrze. Niebiesko, pomarańczowo, żółty źle. Zielono, pomarańczowo, żółty to widzimy już od razu, że jest źle, bo ten się zgadza, więc tu powinien też się zgadzać. Żółto, czerwono, niebieski też się nie zgadza, ale patrzcie. Żółto, zielono, czerwony. Żółto, zielono, czerwony. Czyli jest na swoim miejscu. Czyli ustawiamy go tutaj. Tu, tu go chcemy, tak? I algorytm polega na tym, że chcemy zrobić, żeby te rogi poszły na swoje miejsce, czyli ten poszedł tu, ten poszedł tu, ten poszedł tu. Taki trzy cykl rogów. Algorytm wygląda tak. Prawy do przodu wyjmujemy trzy klocki białe. Chowamy jeden klocek biały w tamtą stronę. Wyjmujemy trzy klocki białe z lewej strony. Wracamy tamtym białym, żeby były tu znowu trzy. Chowamy je. Wracamy tu, żeby były znowu trzy. Chowamy je. I na końcu jeszcze ruch w prawo, żeby dopasować ten róg, który tu mieliśmy, na swoje miejsce. Jak widzimy, jeszcze się nie ułożyło. Skoro jeszcze się nie ułożyło, trzeba zrobić algorytm jeszcze raz. Czyli prawy do przodu, lewy, tutaj chowamy go tutaj w drugą stronę, lewy do, do góry, żeby były znowu trzy. Wracamy tymi, chowamy te trzy, wracamy tym, chowamy jeden ruch w prawo, klocki są na swoich miejscach.
O, jak widzicie, jest wszystko git, tak jak tutaj, wszystko, wszędzie są na swoich miejscach. Tylko może być jedna sytuacja, że jak widzicie, ten jest dobrze, ten jest źle, nie na swoim miejscu, ten jest znowu dobrze, ten jest źle, że dwa naprzeciwległe są dobrze. I nie da się tak dopasować, żeby był tylko jeden, bo jak zrobimy raz, to wszystkie są źle, jak zrobimy dwa, to znowu ten i ten są dobrze, a te znowu są źle. Czyli po prostu ustalamy sobie, że chcemy ten, który jest dobrze, po prostu tak jak mówiłem, po lewej stronie. I znowu ten algorytm. Trzy do, do góry białe po prawej, chowamy, wyjmujemy trzy z lewej, wracamy tym, chowamy te z prawej, wracamy tym, chowamy te i góra raz, żeby dopasować ten klocek. I jak widzicie, jest sytuacja, że ten jest dobrze, ten jest dobrze i te dwa są źle. Jeśli jest taka sytuacja, że te dwa są dobrze i te dwa są źle, to trzeba po prostu olać te dwa i dopasować któryś z tych klocków. Najwygodniej jest, jak widzicie, tak, jak jest dwa z przodu są dobrze. Obracamy kostkę dwa razy. Bierzemy ten róg na miejsce, czyli tutaj, bo jego jest tu miejsce. Jak widzicie, trzy są źle. I znowu, jak trzy są źle i ten jest dobrze, to wyjmujemy prawy, chowamy, wyjmujemy lewy, wracamy, chowamy prawy, wracamy, chowamy lewy i raz w bok i są wszystkie klocki na miejscu. Chyba byłoby na tyle. Mamy rogi na miejscach. Mamy krzyżyk dobrze. Zostały nam tylko dwa algorytmy do ułożenia całej kości, więc zachęcam do oglądania następnych dwóch odcinków. Dzięki wielkie, do zobaczenia.